Wczoraj w Centrum Sportowo-Rekreacyjnym w Dzierzgoniu wystartowała kolejna edycja Dzierzgońskiej Ligi Futsalu. Jak co roku wydarzenie przyciąga wiele osób, które chcą kibicować swoim faworytom. Oficjalnego otwarcia dokonała burmistrz Dzierzgonia Jolanta Szewczun, życząc wszystkim udanej sportowej zabawy i rywalizacji.
Witam serdecznie, pani burmistrz. Dzisiaj e, po raz kolejny w naszej gminie odbywa się e, Dzierzgońska Liga Futsalu. E, jak pani ocenia, ocenia e, tą imprezę z perspektywy lat?
Osiem lat dzierzgońska publiczność przychodzi na mecze, żyje cała, przez cały okres zimowy, są wielkie rywalizacje. Myślę, że to jest impreza mocno, mocno przez Dzierzgoń już lubiana. I zresztą widać to po widowni. I chętnie, chętnie tutaj spędzają piątki i swoje soboty.
Dzierzgoń tak powoli rozwija się sportowo, bo nie tylko piłka nożna, ale również zaczynamy biegać, maszerować, czyli to chyba świadczy o tym, że mieszkańcy naszej gminy nie są leniwi.
Ja myślę też, że jest inne spojrzenie. Aktywność sportowa, przekładamy to też na, na, na zdrowy styl życia i przestaliśmy się wstydzić uprawiania sportu. Naprawdę wiele osób biega, ale też jest dużo osób zainteresowanych lekką atletyką. Zaczynamy grać coraz częściej w tenisa stołowego, wracają te dobre, dobre tradycje Dzierzgonia, Bongardu, Bruku. I myślę, że przed nami jest ta wielka, wielka aktywność sportowa naszych mieszkańców. Coraz więcej osób wokół tego, wokół tych dyscyplin się gromadzi. Tak jak mówiliśmy, biegamy, gramy w piłkę, to Dzierzgoń nie tylko piłką już teraz stoi, tą wielką aktywnością sportową. Także myślę, że to z korzyścią dla mieszkańców, ale też i dla ich takiego stanu i tężyzny fizycznej.
Czego należy życzyć drużynom tutaj na parkiecie podczas Dzierzgońskiej Ligi Futsalu?
No, oczywiście udanego sezonu, walki fair play, wielu, wielu kibiców i naprawdę świetnej zabawy dla dzierzgoniaków.
Do udziału w Dzierzgońskiej Lidze Futsalu zgłosiło się aż osiem drużyn, które w każdy weekend aż do stycznia będą spotykać się na dzierzgońskiej hali i walczyć o miano najlepszej.